Hej!
Szóstka!
Gdzie? Nie widzę.
No tutaj była szóstka.
Pokaż.
Patrz.
O, Rabi!
No.
Wydaje mi się, że oszukujesz.
Nie, teraz ja ciągnę kartę, bo ja wrzuciłem szóstkę.
Wydaje mi się, że tu nie była szóstka, bo jakoś dziwnie zasłaniałeś mi tą kostkę.
No bo tak mi się tutaj wpadła, no.
Rabi, czy ty mnie nie oszukujesz?
Nie.
Nie mam teraz ochoty na grę. Czuję się jakaś taka smutna.
No dobra, może oszukałem, no. Była trójka.
Rabi, a czy to właśnie nie jest grzech?
No. Tak myślisz?
Bo ja dzisiaj znalazłam w Biblii takie ciekawe słowa, które wyjaśniają, czym jest grzech.
Aha, to może je przeczytaj.
Zobacz, w pierwszym liście Jana, w 3 rozdziale i 4 wierszu jest tak napisane. Każdy, kto dopuszcza się grzechu, dopuszcza się też bezprawia, bo grzech jest bezprawiem. I jest pewne prawo i zasady, które są w tej grze. I zasady są takie, że ten, kto wyrzuci więcej oczek na kostce, może ciągnąć kartę.
Mhm.
I jeżeli ktoś nie robi według tych zasad, według tego prawa, to jest bez zasad, bez prawa.
No tak.
Czyli to bezprawie, takie trudne słowo.
No tak. Bezprawie trudne słowo.
I każdy, kto się tego dopuszcza, grzeszy.
Hmm. No tak samo nam Pan Bóg dał pewne zasady, żebyśmy ich przestrzegali. Dał nam 10 przykazań, inne różne zalecenia, żebyśmy ich przestrzegali, żeby nam się wszystkim dobrze żyło tutaj, między nami na ziemi, a także żeby nam było dobrze w Jego Królestwie w przyszłości.
Mhm. No tak, no bo jeżeli byś grał ze mną fair i nie oszukiwał, to wcale nie zrobiłabym się smutna i mielibyśmy fajną zabawę. I myślę, że w życiu jest podobnie, kiedy nie chcemy grzeszyć i chcemy słuchać rodziców, słuchać Bożego prawa, to wtedy my jesteśmy szczęśliwsi i ludzie, którzy są blisko nas, też są szczęśliwi.
To prawda. Przepraszam za to, że oszukiwałem.
O, chodź, przytulmy się. Wiesz co?
No.
To rzuć jeszcze raz.
Okej.
2.